Cześć, witam serdecznie. Taka niespodzianka dzisiaj, trzynastego kwietnia, sobota. Ja dla Was mam taką szybciutką szewską kawkę połączoną z jednym produktem, który chciałem Wam polecić, dlatego że jest świetny. I są to sznurówki, które idealnie nadają się do Conversów, Nike, Adidasów. Tutaj akurat nie w moich Pumach też się pięknie prezentują. I są to sznurowadła bez rdzenia, czyli one przechodzą przez najmniejsze otwory. Ładnie się układają na płasko, ale jak trzeba, to nawet przez taką dziureczkę trzy milimetrową bez problemu przejdą. Już Wam tutaj pokazuję. Dlaczego to jest takie ważne? To jest takie ważne, jeżeli rozsznurowywujecie buty, chcecie poluzować but, to dzięki temu, że te sznurówki są bez rdzenia, możecie to zrobić o, naprawdę le- lekkim pociągnięciem, poluzować but, ubrać i oszczędzić sobie zapiętki, żeby zapiętki się nie zużyły. Często są sznurowadła bardzo chropowate, bardzo grube i wtedy nawet rozsznurowanie butów nie luzuje tego buta, bo one są takie sztywne. Natomiast te można naprawdę pociągnięciem jednego palca idealnie poluzować i leciutko włożyć stopę. One są w fajnych kolorach, ale dobrze. Przechodźmy. Jak chcecie, jak jesteście zainteresowani, to napiszcie w komentarzu, to Wam podam link do, do tej mojej aukcji. Tam są dwa główne rozmiary, metr dwadzieścia i metr czterdzieści. Do tych akuratnie wykorzystałem sznurówki metr czterdzieści i zobaczcie sobie, o, tutaj jeszcze można spokojnie zawiązać. Tego warto jest zmierzyć stare sznurowadła, żeby wiedzieć, jak, jaka długość jest tych nowych ma być. Słuchajcie, pokażę Wam tutaj. Tu jest ten klapek Dior do klejenia, więc już nie widać w ogóle, który był klejony, gdzie było klejenie. I tak jak mówiłem, on był tutaj dotąd otworzony, wszystko było podklejone i myślę, że nadal przeżyje długi czas. Słuchajcie, kolejna naprawa, którą robiłem, to oczywiście tutaj też wysyłkowa naprawa. I tu były takie spody oto, jak widzicie.
O. I to jest francuski materiał grubości sześciu milimetrów, ale czubki przody i pięty tutaj przy obcasie, one były odbudowane, bo były bardzo zdarte. Przede wszystkim te przody, bardzo by to brzydko wyglądało i by było niefajnie i też słabo podczas użytkowania by mogło się to bardzo zużyć, więc tutaj w tych obydwu butach zostały wypełnione przody i tyły i dopiero dana zelówka. Tutaj taki koszt naprawy około dwieście pięćdziesiąt złotych. Następne tutaj zelóweczki Domeno. Tutaj są zrobione po łuku. Łuk taki wklęsły. Ciężej się to tutaj szlifuje tą gumę, żeby ją wygładzić w ten sposób. Łatwiej się robi taką łódeczkę, ale tutaj jest bardzo gruba zelówka, ponad trzy milimetry Vibram, bo taką właśnie klient chciał. A tutaj dla odmiany następne buciki i zobaczcie sobie, jakie piękne zelówki. Tu jest skórzana podeszwa, ta skórzana już była, <clears throat> ta skórzana podeszwa już była troszeczkę po przejściach, ale zelóweczki wyglądają wyśmienicie, ładnie się tutaj wkomponowały w skórę. Lekki łuk jest i proszę bardzo. I to jest francuska guma, bardzo fajna struktura, taka ala skóra, też właściwości podobne do podeszwy skórzanej i ja bardzo, bardzo jestem zadowolony z tego wykonania i bardzo ten materiał mi podpadł do gustu. Tak jak mówiłem wcześniej, czekałem, aż pojawi się on w Polsce w tej grubości cieńszej. I kolejne tutaj buciki. Tutaj oczywiście były fleki, akuratnie wibramy dorobione i tutaj czubki. Czubki były zdarte i są odbudowane. A gdzie to jest? I są odbudowane czubeczki. Widzicie? Tak z zewnątrz nawet nie widać. No z dołu już, z do, od spodu już niestety takie rzeczy bardziej widać. Ale słuchajcie, jak będą na nogach ubrane, to nic sobie nie można zarzucić, że, że jest jakaś naprawa widoczna z góry, mechaniczna. E, tak więc tyle. Słuchajcie, to <clears throat> nie wiem jak tam w poniedziałek, czy w poniedziałek będę w stanie coś, coś nagrać, ale we wtorek na pewno, na pewno Wam coś nagram. Ale najważniejsze rzeczy, które chciałem Wam pokazać z tego tygodnia, co robiłem, to myślę, że pokazałem, ponieważ ogólnie to było bardzo dużo fleków. Jest sezon... A, może jeszcze Wam jeszcze też pokażę.
Bo wiecie, że ja zawsze robiłem z tych bardzo mocnych gum fleki, natomiast no, na, że tak powiem, na życzenie klientów też wprowadziłem troszeczkę tańszą gumę. Tutaj na przykład takie fleki, takiej, takie duże fleki to można zrobić za czterdzieści pięć złotych. Takie było zapotrzebowanie na rynek i dużo osób już przez te pierwsze dni skorzystało z tej opcji tańszej. Oczywiście większość i tak jest robionych fleków z tej, z tej mocnej gumy, tak jak tutaj dorobione są, ale że tak powiem, jest teraz, jest teraz wybór. Ok, dobrze. Ja to nagrywam, jest godzina tutaj ósma dochodzi. Myślę, że jak przyjdę do domu, to wrzucę to i to będzie oko-, dzisiaj około dwunastej, trzynastej, więc życzę Wam miłego popołudnia i miłego weekendu. Trzymajcie się, cześć!